Jesteśmy na zawodach miejskich, sportowo-pożarniczych. Akurat w tym roku przypadło, że jesteśmy na terenie ośrodka sportowego Odry Miasteczko. Udział w zawodach biorą jednostki z gminy Tarnowskie Góry, Świerklaniec, Miasteczko i jedna jednostka z O S P Tomkowice, gmina Ożarowicka. Startuje szesnaście jednostek, z czego dziesięć w grupie A mężczyzn, dwie kobiece, cztery młodzieżówki chłopięce i jedna dziewcząt Żyglinka. Zawody przebiegają sprawnie, wszystko jest zgodnie z planem.